Już niedługo. Z toru pierwszego Grigorij Łaguta, tor drugi kask czerwony Michał Szczepaniak, tor trzeci Wowa Borodullin, no ale jest pan Mirek, to musi być i Wowa oczywiście. Jest i tor czwarty kask niebieski Łukasz Sówka. Dobrze by było, aby Łukasz no, ten swój dorobek taki nie za wielki trochę wzbogacił. Trzymajmy kciuki, jedziemy po raz 13.
Ważny zawodnik tutaj z Ostrowa, Michał Szczepaniak, będzie go atakował już właśnie w tym momencie, na tym łuku.